Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś miał być inny materiał, ale dosłownie dziesięć minut temu Giants oficjalnie zapowiedział nowego Farming Simulator dwadzieścia trzy na urządzenia mobilne. Także dziś przedstawię wam wszystkie informacje, jakie podał Giants na swojej oficjalnej stronie. Także nie przedłużając, subskrybujcie, łapkujcie, zapraszam do oglądania. A więc Farming Simulator dwadzieścia trzy to oficjalnie następca Farming Simulator dwadzieścia. Będzie on zawierał sporo nowych funkcji. W grze będziemy mieli dostępnych ponad sto pojazdów i narzędzi, czternaście upraw wraz z winogronami, oliwkami i sorgo, łańcuchy produkcyjne, czyli coś, co mamy już w Farming Simulator dwadzieścia dwa, a także klasycznie hodowla zwierząt. W grze będzie dostępny tryb samouczka, pomocnik A I i nowa funkcja automatycznego ładowania kłód i palet. W grze znajdziemy także dwie nowe mapy. Owe mapy nazywają się Amberstone i Neubrunn. Jedna zainspirowana środowiskiem europejskim, a druga północnoamerykańskim. Twórcy dodają piękny tekst, że zawsze w grze będzie czas na relaks i spacer. Farming Simulator dwadzieścia trzy zadebiutuje już dwudziestego trzeciego maja na Nintendo Switch, iOS i Android. Także tyle z informacji, które dostaliśmy od twórców na początek. Teraz pora na małą analizę screenów z mojej strony i na prezentację maszyn. A więc moi drodzy, jesteśmy na oficjalnej stronie Farming Simulator, gdzie oficjalnie został zapowiedziany Farming Simulator dwadzieścia trzy. Jak już mówiłem, podałem Wam wszystkie najważniejsze informacje z tego oto artykułu. Mamy jeszcze tutaj taki filmik na YouTubie, ale ten filmik w sumie nic ciekawego nie pokazuje. Pokazuje nam tylko w sumie to, że jest właśnie farming zapowiedziany, jakieś tutaj takie screeny, które są tutaj w sumie na stronie, które zaraz Wam pokażę. Tutaj w tym filmiku no nic tutaj ciekawego nie ma, są to tylko i wyłącznie screeny i taki filmik zapowiedzi. Nie wiem, czy twórcom się nie chciało robić zwiastunu, czy to tak celowe zagranie. Ale przejrzyjmy sobie screeny i powiem Wam szczerze tak, że no Farming Simulator dwadzieścia dwa y, wygląda praktycznie prawie tak samo jak ta dwudziestka trójka, która tutaj dopiero y, wyjdzie. Jak sami możecie zauważyć, no jest tutaj może ta y, tekstura w niektórych miejscach troszeczkę może i gorsza, y, ale no w sumie z Farming Simulator dwadzieścia trzy będzie ta sama śpiewka chyba co z Farmingiem dwadzieścia, bo Farming Simulator dwadzieścia, nie wiem czy pamiętacie, ale wyglądał praktycznie identyko na, w telefonie jak na komputerze. Chociaż tutaj na tym pierwszym screenie, jak widzicie, ta opona, co tutaj jest z przodu, ona mi się nie podoba, jeżeli chodzi od góry, bo jest taka dziwnie płaska i ta tekstura jest taka dziwna. Tutaj, jak sami widzicie, ten Fendt jest akurat już potem reszta jest wykonana dobrze. Gleba jest taka bardziej płaska. Też nie wiemy w ogóle, z jakiego okresu te screeny pochodzą, także to to jeszcze mogą poprawić, także tutaj takie niedociągnięcia, co są graficznie, ale też pamiętajmy, że to jest na urządzenia mobilne, na telefonie, na Nintendo, na iOS-a, a, a nie na komputer, także tutaj takie, że tak powiem, jakieś takie teksturowe błędy są dozwolone.
Jak sami tutaj widzicie, no screen jak screen, ale gra wygląda bardzo dobrze. Pory roku jak widać będziemy raczej mieli, bo tutaj są, z tyłu mamy tutaj jesień, mamy tutaj liście, które są pożółkłe. Następny screen, są tutaj kurczaki. Naprawdę gra wygląda tak jak dwudziestka. Może to renderowanie w oddali jest troszeczkę gorsze jak w dwudziestce dwójce, ale no to normalne, bo wiadomo, dwudziestka dwójka jest na komputer, a nie na telefon i urządzenie mobilne. Tutaj akurat musi być trochę go-, gorsza grafika, bo no musi ten sprzęt jakoś uciągnąć, chociaż mój przyjaciel ma Nintendo i ogólnie na Nintendo to mi się wydaje, że jakby Giants się postarał, to ta grafika mogłaby być taka sama jak na komputerze, bo akurat konsole Nintendo bardzo dobrze, z tego co widziałem, radzą sobie z mocną grafiką, z dużymi wymaganiami. I tutaj mamy kurczaki i z bliska naprawdę to wszystko wygląda jak w farmingu na komputer, a tam w oddali no jest może troszeczkę gorzej, ale to jest normalne. Tutaj na tym screenie, jak widzicie, mamy gospodarkę. Szkoda, że tutaj nie ma żadnego zwiastunu, gdzie moglibyśmy zobaczyć większość mapy, no ale Giants na razie tylko uchylił rąbka tajemnicy, takiego jak tutaj widzicie. Będziemy mieli łańcuchy produkcyjne, czyli to co w Farmingu dwadzieścia dwa. Mamy tutaj jakieś tkaniny i naprawdę wygląda to, naprawdę wygląda to super, jeżeli chodzi o grafikę. Jest to naprawdę z dużą szczegółowością zrobione, jestem pod wrażeniem, jak na farminga na telefon. Ale słuchajcie, nie ma się co zachwycać grafiką, bo wiecie co jest najważniejsze na urządzeniach mobilnych. Optymalizacja, a z optymalizacją w Farmingu dwadzieścia na początku to była tragedia. No tragedia to jest mało powiedziane. Tutaj mamy Ponsę, Skorpioninga, rura wydechowa mi się średnio podoba. Tutaj w ogóle ta blacha taka dziwna jest po tej stronie, ale to wiadomo, to jeszcze poprawiam i to jest mobilny farming. I tutaj mamy tutaj Ponsę. Oczywiście nie ma się co nad tym rozwodzić. I tutaj jeszcze mamy nasz, nasze winogronka, one też oczywiście będą w farmingu. Tutaj widać, że jest taki trochę górzysty teren w oddali. No i to ogólnie w farmingu dwadzieścia trzy, tak jak już mówiłem, będzie. No jest to po prostu farming na... Powiem wam tak, nie ma się co tutaj rozwodzić. To, że wyjdzie farming mobilny dwadzieścia trzy, to było już wiadome. Z tego powodu, że zawsze po dużym farmingu wychodził tak zwany mały farming. No jak widzicie, dwadzieścia cztery minuty temu zostało to opublikowane. I co? No co mam wam powiedzieć? No będzie to wszystko tutaj to, co jest w farmingu właśnie, właśnie w farmingu dwadzieścia dwa. Przejdźmy sobie jeszcze tutaj do tego preorderu, bo tutaj mamy jeszcze pokazane rąbek tajemnicy, jakie tutaj będą, to coming soon oczywiście. I tutaj wam zaprezentuję jeszcze na szybko maszyny.
yy, które są. Tutaj jeszcze te maszyny będą dodane oczywiście i te prezentacje maszyn tutaj yy, będę Wam pokazywał i tak jak już mówiłem, śledźcie kanał, subskrybujcie, łapkujcie, bo tutaj będą informacje wychodziły na bieżąco. Yy, tutaj mamy właśnie zamówienie przed premierą tego oto farminga. dwudziestego trzeciego maj i powiem Wam szczerze, to jest, to jest chyba jakaś nowość, bo, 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 bo jakoś tak kurde w maju, nie wiem, czy w maju wyszedł jakiś farming, ale no nieważne, mamy dwudziestego trzeciego maj, ale no troszeczkę jestem w szoku z tego powodu, że zazwyczaj było tak, że farming wychodził w poprzednim roku, w roku, w roku jakby wcześniejszym, pod koniec wcześniejszego roku na ten nowy rok, nie? A teraz tak wyszedł akurat w tym roku, to jest chyba pierwszy farming, który tak wyszedł. No ale zajmijmy się maszynami. Mamy najpierw tutaj z Andersona. To jest to do chyba do ścielenia, z tego co mi się wydaje, tak? Myślę, że tak jest. Brantner, mamy przyczepę. No w sumie to są te same maszyny, co mamy dostępne w Farmingu dwadzieścia dwa, tylko są przekonwertowane do wersji mobilnej. Tutaj mamy rozsiewacz. Tutaj mamy case'y, które będą, Axial Flow. To są wszystko dobrze nam znane maszyny, które były i w dziewiętnastce, i w dwudziestce, i będą teraz w dwudziestce trójce. Dlatego też pokazuję Wam tutaj tak tylko rozlegle, bo to są maszyny, które już były w farmingu i tutaj nie ma się nad czym rozwodzić moim zdaniem. Nie wiem, po tych wszystkich latach, kiedy ja już siedzę przy tym farmingu, to nie wiem, jakoś wielkiego wrażenia na mnie nie zrobiło, ta, nie zrobiła ta informacja, nie, nie wzbudziło we mnie tego <laughs> jakoś dużego entuzjazmu, ale, ale wiadomo, pokazać to trzeba. Deutz-Fahry mamy. Mamy w sumie te same Deutz-Fahry, co są w farmingu dwadzieścia dwa. Faresin, tutaj mamy um, tą całą, ten cały tutaj, co robimy paszę, tą całą maszynę, w której robimy paszę dla, dla krów. Kolejne są Fendy. Z Fendów jak widać nic już dalej nie będzie dodane, Fendów będzie tylko tyle, bo nie mamy tutaj nigdzie napisu coming soon. Są to Vario modele. Dobrze nam znane z Farminga dwadzieścia dwa. Przyczepa do transportu zwierząt będzie tutaj jeszcze jedna z tego co widać. Grimme do uprawy ziemniaków i buraków. Tutaj jeszcze coś nowego się pokaże. Hardi, opryskiwacz, ochrona roślin, mega tysiąc dwieście litrów. Szerokość pracy dwadzieścia cztery, pojemność dwa tysiące siedemset, jak widać. Horsch, kultywatory, będzie tylko jeden, też dobrze nam znany z Farminga dwadzieścia dwa. J C B Fast Track, jest to jeden z szybszych ciągników w farmingu, wiadoma sprawa. Mamy jelonki, czyli John Deere, duże ciągniki, małe ciągniki, kombajny, tak to wygląda.
E, firma Junger Nricht, jakoś tak. Ja nie jestem dobry w wymawianiu e, nazw maszyn, bardzo dobrze o tym wiecie. E, moc pięćdziesiąt siedem koni, siedemnaście kilometrów na godzinę, siedemnaście kilometrów na godzinę. E, potem jest Kemper, przystawka do sieczkarni, e, Köckerling, kultywatory, tutaj jeszcze coś się z tego pojawi, agroliner, przyczepa do palet. Tej przyczepy akurat nigdzie nie widziałem, więc to jest chyba coś nowego. Krone, mamy tutaj zgrabiarkę, do tego Kuhn, siewnik, technologia belowania, Kverneland, pługi, siewniki punktowe. Co dalej? Lindner, ciągnik mały, dobrze nam wszystkim znany. Lizard, z Lizarda mamy tutaj te całe beczkowozy do przewozu bawełny, przyczepy i pick-upa. Kolejny jest Massey Ferguson, coś tutaj jeszcze będzie. Potem są New Hollandy, coś tutaj z New Hollanda pewnie jeszcze będzie. Tutaj mamy te dwa kombajny do oliwek i do winogron. Jak sami możecie zauważyć, ja mówię, ja tutaj tylko tak ogólnie wam to pokazuję, bo naprawdę są to maszyny dobrze wam znane z Farminga dwadzieścia dwa i naprawdę nie ma sensu, żebym ja się nad tym jakoś głębiej rozwodził, bym was tutaj zanudził. Pottinger, Nowkat, kosiarki, tutaj coś jeszcze prawdopodobnie będzie. Ponsse, no i z Ponsse takie małe zaskoczenie, bo nie mamy tego drugiego Ponsse tutaj, który był do wożenia drewna, jest tylko ten Scorpioning. Firma, firma Rabe, też dobrze nam znana, która robi kultywatory. Taki kultywator nawet w dziewiętnastce był na początek. Ropa, z ropy na razie mamy tylko i wyłącznie tutaj przystawkę, ale prawdopodobnie będzie tutaj kombajn. Rudolf, przyczepy. Samson, również przyczepy. Väderstad, to wszystko jest nam dobrze znane z Farminga dwadzieścia dwa, nie ma tutaj nic nowego. Ciągnik Valtra, szkoda, będzie tylko jeden. G sto trzydzieści pięć, Venhus, wozy ascenizacyjne. Prawdopodobnie nowe maszyny będziemy też dostawać w update'ach do Farminga dwadzieścia trzy, także tym się nie przejmujcie. Welger, przyczepa, no i coming soon. No i to w sumie tyle, jeżeli chodzi o takie najważniejsze newsy. Podsumuję, powiem wam tak, ja sobie to teraz podsumuję, tą całą premierę Farminga dwadzieścia trzy. Powiem wam tak, czy jestem jakoś szczególnie podekscytowany? Myślę, że tak akurat nie, bo spodziewałem się tego, że taki farming wyjdzie, ale zaskoczyło mnie to, że wyjdzie teraz, w sensie, że wyjdzie w dwudziestym trzecim roku, a że wyjdzie ten farming w dwudziestym trzecim roku, to już coś na jednak dwudziesty piąty rok takiego grubszego musi być chyba planowane. Tak jak już kiedyś powiedziałem, nie zabija się kury, która znosi złote jaja, także rok dwudziesty piąty, czyli, fa-, czyli możliwe, że wtedy będzie coś grzebane do Farminga dwadzieścia pięć, ale zobaczymy, to jest tylko taka moja luźna polemika. I co? Śledźcie kanał, bo będzie się pojawiało więcej informacji. Myślę, że przedstawiłem wam wszystko szczegółowo, co się dało. Także co? Ja już nie przedłużam, żegnam się z wami. Piszcie w komentarzach, co w ogóle sądzicie o tym Farmingu dwadzieścia trzy. Jest to po prostu Farming dwadzieścia dwa, tylko że przekonwertowany na właśnie urządzenia mobilne. Także piszcie komentarze, co sądzicie. Ja się z wami żegnam. Mówił Nocur. Do następnego. Cześć. Na razie.